Witam wszystkie skorpiony. Dzisiaj będzie czytanie na miłość na styczeń dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Zobaczymy, co energie mają dla skorpionów na miłość. Zapraszam wszystkich do subskrybowania mojego kanału. Zapraszam również do czytań prywatnych. Informacja znajduje się pod każdym filmikiem. Dziękuję również za wszelkie komentarze, subskrypcje. Zapraszam do tego również. I teraz przechodzimy do Skorpiona. Skorpion, miłość, styczeń dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Co dla Was tu mają energię? Zobaczmy. A u Skorpionów wygląda na to, że odchodzi od Was jakiś upadek związku. Być może nastąpił rozkład jakiegoś pożycia. To odchodzi do przeszłości. To są działania, które były już z góry przewidziane na niepowodzenie. Coś tutaj po prostu w związku nie funkcjonowało, nie miało racji bytu, ale i zawaliło się. Po prostu były jakieś być może niedopowiedzenia, niedomówienia, nieporozumienia i nie miało to po prostu racji bytu. Sprawa musiała się po prostu zakończyć. Jest to takie też brak porozumienia w związku, ale może tu być również sytuacja taka, że nastąpią tutaj jakieś powroty, czyli być może zakończył się jakiś związek, być, albo być może jakieś sprawy, które były w związku bardzo takie niejasne, kłopotliwe, odchodzą do przeszłości i następuje powrót tej osoby do Was z powrotem w celu naprawienia tej relacji, bo są tu też takie, być może są to też również połączenia karmiczne. Widać, że są tu jakieś wspominanie tego, co było i próba naprawienia tego. Więc dla jednych będzie wyglądała sprawa w ten sposób, że z przeszłości ktoś do Was powraca, być może ktoś, z kim właśnie sytuacja jakaś miłosna, związkowa uległa zakończeniu i będzie chciała ta osoba naprawić tą relację. Widać, że w tym miesiącu dojdzie do porozumienia, widać, że dojdzie do spotkania.
Będzie, będzie porozumienie, będzie komunikacja, będzie połączenie tych dwóch osób i wypracowanie jakiegoś kompromisu. Druga sytuacja może być też taka dla skorpionów, że wychodzą właśnie z jakiegoś związku albo z poczucia po prostu klęski. Coś do tej pory w życiu miłosnym się nie układało i w tym momencie jest szansa na to, że spotkają kogoś, kto ich oczaruje, kto zrobi na nich wrażenie. Być może będą miały wrażenie, że łączy ich coś więcej, że jest to jakieś połączenie na poziomie dusz. Być może jest to osoba, z którą będą miały wrażenie, że już kiedyś się znały. Będzie tu bardzo dobre porozumienie z tą osobą i jak najbardziej ten związek będzie rokował na przyszłość. Będzie tu porozumienie, będą spotkania, randki i takie zauroczenie wzajemne i być może początek jakiejś miłości. Także mimo tej wieży bardzo ładnie dla skorpionów wygląda ten miesiąc. Zobaczmy, jaka jest karta rada dla skorpionów miłości na miesiąc styczeń. Jaka karta rada? A karta rada jest taka, żeby uwierzyć w siebie, postawić na, na, na samozadowolenie, na to, żeby spełniać swoje marzenia, żeby mieć takie poczucie życia w zgodzie ze sobą. Czyli jak ja jestem z siebie zadowolony, mam wszystko to, co mi do szczęścia jest potrzebne, to łatwiej jest mi również nawiązywać te kontakty z ludźmi i łatwiej się też otwierać na innych. I jest to takie, takie ukojenie i poczucie spełnienia. Bardzo dobre przesłanie dla skorpionów na styczeń, na miłość. Dziękuję bardzo za to czytanie i zapraszam do kolejnych filmików.